Witaj w ALSETO Medical Business Academy, kanale stworzonym dla lekarzy, menedżerów i właścicieli klinik. W tym odcinku zajmiemy się podziałem procentowym dochodu pomiędzy specjalistą a kliniką. Gorący temat zarobków, który rozpala wyobraźnię i ciekawość. Jednocześnie dla wielu osób wciąż temat tabu. Ile procent powiedzieć klinice? Jaką stawkę zaproponować specjaliście? Czy warto się na to zgodzić? I od czego to wszystko zależy? Większość tych pytań znajduje rozwiązanie w prostej odpowiedzi będącej podziałem procentowym, najczęściej ceny wizyty lub innej procedury medycznej. Jeden specjalista otrzymuje z tego tytułu czterdzieści czy pięćdziesiąt, inny nawet siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt procent od takiej ceny. Od czego to zależy i jak do tego podejść? Zacznijmy od tego, że zwykle ten podział jest ustalany na samym początku współpracy i zwykle nie jest modyfikowany przez długie lata. Stajemy więc przed wyzwaniem ustalenia jednego z kluczowych parametrów współpracy, a dzieje się to w sytuacji, gdy specjalista i klinika nie znają się jeszcze dobrze, nie mają zbudowanej relacji i często nie potrafią rozmawiać na trudne tematy. Pojawia się więc sporo emocji po obydwu stronach, a do ustalenia jest przecież bardzo ważna kwestia. Aktualnie specjaliści mają istotną przewagę negocjacyjną w stosunku do klinik. Kliniki, chcąc ich pozyskać, pochopnie godzą się na wygórowane stawki. Jeżeli dodamy do tego niezbyt rozwinięte kompetencje klinik w ustalaniu cen, mamy gotową receptę na spore problemy. Opowiem Ci teraz krótką historię, która dobrze pokazuje sytuację wielu klinik w Polsce. Wyobraź sobie klinikę specjalistyczną, kilka milionów przychodu, kilka procent zysku. Przemiły właściciel, subtelny, ujmujący. Zaczynamy analizę. Właściciel jest dość zadowolony z wyników, chciałby je oczywiście podwyższyć, ale przede wszystkim chce uporządkować system zarządzania kliniką. Zaczynamy jak zwykle od analizy. Przyglądamy się cenom. Wydają się zaniżone w stosunku do średnich rynkowych, ale właściciel neguje możliwość podwyżki. Przechodzimy do umów ze specjalistami i już na pierwszy rzut oka widać, że to może być problem. Okazuje się jednak, że zdaniem właściciela te warunki są nienegocjowalne. Przechodzimy dalej, do kosztów i kalkulacji procedur.
I tu pojawia się problem. Okazuje się bowiem, że do istotnej części procedur medycznych klinika dopłaca. To znaczy pacjent wnosi opłatę, klinika pokrywa koszty zmienne, lekarz otrzymuje wynagrodzenie i nie dość, że nic nie zostaje, to klinika musi dopłacić do danej procedury. Nigdy nie zapomnę, gdy ten przemiły lekarz przedsiębiorca, widząc to, zmienił się w zupełnie kogoś innego. Finalnie gotowego podwyższać ceny, renegocjować kontrakty i zmieniać warunki funkcjonowania kliniki. Ten przykład pokazuje, że wynagrodzenia są elementem większego systemu kalkulacji procedur. Jeżeli przyjmiesz uproszczony sposób ustalania wynagrodzeń, będzie ci niezwykle trudno go zmienić i będzie on długofalowo determinował twój model zarabiania w klinice. Tak jest w bardzo wielu klinikach. Podział procentowy przy wynagrodzeniach, ceny trudne do zmiany, rosnące koszty i spadająca rentowność. Jak tego uniknąć? Opowiem Ci teraz, jak robimy to w ALSETO w oparciu o naszą metodologię. Stawki specjalistów ustalamy w procedurze, która ma trzy kroki. Najpierw ustalamy, od czego będziemy liczyć podział korzyści. Następnie, za co specjalista i klinika będą otrzymywały swój udział w tym dochodzie. A na końcu, jak będzie wyglądał podział procentowy tych korzyści. No dobrze, przejdźmy teraz przez tą metodologię krok po kroku. Zacznijmy od ustalenia, od czego będziemy liczyć podział korzyści pomiędzy specjalistą a kliniką. Pierwszą kwestią, która wymaga zrozumienia, jest rozróżnienie pomiędzy przychodem a dochodem. W dużym uproszczeniu przychodem jest cena wizyty czy innej procedury, jakiegoś zabiegu, a dochodem jest ta cena pomniejszona o koszty realizacji danej procedury. Na przykład koszty produktów, materiałów medycznych czy wynagrodzenia pielęgniarki, która towarzyszy przy zabiegach. Kalkulację kosztów procedur medycznych możemy liczyć w sposób uproszczony lub zaawansowany. Jeżeli chcesz to zrobić w prosty sposób, do czego Cię na początku zachęcam, zastanów się, jakie koszty możesz przypisać bezpośrednio do każdej pojedynczej procedury. Jeżeli chcesz to zrobić w sposób zaawansowany, oprócz materiałów czy wynagrodzeń personelu asystującego lekarzowi, musisz policzyć też inne koszty, na przykład sprzętu, gabinetu czy koszty reklamowe.
W takim przypadku trzeba przeliczyć taki koszt na jedną procedurę medyczną. Na przykład, jeżeli lekarz korzysta w trakcie wizyt z U S G, a wykorzystanie tego sprzętu jest wliczone w cenę wizyty, to musimy ustalić, ile kosztuje nas wykorzystanie tego U S G podczas jednej pojedynczej wizyty. Wyobraźmy sobie na przykład, że całkowity koszt leasingu, serwisu, eksploatacji U S G miesięcznie to osiem tysięcy. Lekarze przeprowadzają sto wizyt z wykorzystaniem U S G miesięcznie. W takiej sytuacji do kosztów wizyt z U S G musisz doliczyć osiemdziesiąt złotych, a więc osiem tysięcy podzielone przez sto wizyt. W wielu przypadkach będzie to spore uproszczenie, ale nie obawiaj się tego. To jest rachunkowość menedżerska, która ma pomóc ci podejmować decyzje, a nie księgowość, w której musisz być rozliczana czy rozliczany z każdej złotówki. To samo warto zrobić następnie z innymi pozycjami kosztowymi. Sprawdzić, które możesz przypisać do pojedynczej procedury medycznej. Pamiętaj, że nie chodzi tutaj, aby doprowadzać do absurdu i liczyć na przykład zużycie rękawiczek czy innych drobnych materiałów medycznych. Warto przyjąć sobie jakiś minimalny próg cenowy takiego materiału, na przykład licząc wszystko, co kosztuje minimum dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia złotych. Jeżeli masz już zidentyfikowane koszty danej procedury, warto przyjrzeć się jej cenie. Mechanizmy ustalenia cen są dużym, odrębnym tematem, zostawię je na inny odcinek. To, na co chcę zwrócić Twoją uwagę na tym etapie, to różnica między ceną cennikową a faktyczną, czyli transakcyjną. Chodzi o to, aby sprawdzić, czy stosowane są jakieś promocje czy rabaty, a może dawane upust z tytułu pakiet, zakupów pakietowych. Jeżeli tak, to jak uwzględnia się to w kalkulacji procedury w Twojej klinice? Czy odliczane jest to od przychodu przed odliczeniem wynagrodzenia dla specjalisty, czy traktujesz to jako dodatkowy koszt kliniki? Gdy już wiemy, od czego będziemy liczyć, warto zastanowić się, za co specjalista i klinika będą otrzymywać swoją część wynagrodzenia. Pamiętajmy, że większość specjalistów, choć porównuje się z innymi podziałem procentowym, w rzeczywistości chce zarabiać określoną kwotę za dzień przyjęć czy za miesiąc przyjęć w danej klinice. Jeżeli to się nie dzieje, długofalowo taka współpraca nie przetrwa. Oznacza to, że jest potrzebny pewien wspólny plan lekarza czy innego specjalisty i kliniki, jak doprowadzić do takiego stanu rzeczy i co każda ze stron musi zrobić. I tutaj dochodzimy do drugiej grupy uwarunkowań, a mianowicie jaki jest zakres zobowiązań każdej ze stron i zadań. Mówiąc wprost, za co specjalista i klinika otrzymuje swoją część udziału w dochodzie z danej procedury medycznej.
Aby to ustalić, należy zadać sobie kilka pytań. Po pierwsze, skąd biorą się w klinice pacjenci? Kto i jakie działania podejmuje w zakresie ich zapewnienia? Po drugie, jaka jest rola specjalisty w zespole? Czy to diagnosta, od którego pochodzą pacjenci dla innych specjalistów, na przykład na badania, skierowania do innych lekarzy, do fizjoterapeuty, psychologa, dietetyka czy innego specjalisty? Czy raczej taki lekarz bazuje na pacjentach od innych specjalistów? Po trzecie, czy rola tego specjalisty sprowadza się wyłącznie do realizacji procedur medycznych, czy może przychodzą na przykład za nim inni specjaliści ze szpitala, w którym pracuje? A może ten specjalista ma jakąś inną rolę w klinice, na przykład jego nazwisko zwiększa istotnie prestiż kliniki, inicjuje jakieś wspólne działania, może przyciąga media. Po czwarte, kto i w jakim zakresie odpowiada za wprowadzanie i komercjalizację nowych procedur i jakie są związane z tym koszty. To nie jest zamknięty katalog spraw, ale istotna jest odpowiedź, jaki zakres zadań realizuje każda ze stron i jakie koszty się z tym wiążą. Jeżeli wiemy, od czego będziemy liczyć kwotę pozostałą do podziału oraz za co specjalista i klinika będą otrzymywały swój udział w dochodzie, możemy przymierzyć się do określania podziału procentowego. W przypadku rozliczenia za pojedyncze procedury na rynku funkcjonuje podział od czterdziestu do nawet osiemdziesięciu procent dla specjalisty. Jeżeli mielibyśmy przyjrzeć się samemu podziałowi procentowemu, to z mojej perspektywy, znając dokumenty finansowe setek klinik, mogę powiedzieć w dużym uproszczeniu, że dla przeciętnej kliniki, która opiera się głównie na konsultacjach specjalistów, podział mniej korzystny niż sześćdziesiąt procent dla specjalisty i czterdzieści procent dla kliniki nie ma sensu. Bardziej asymetryczny podział na rzecz specjalisty nie pozwoli klinice długofalowej perspektywie pokryć kosztów, rozwijać kliniki, inwestować w sprzęt. Będzie to układ minimalizowania wzajemnych zobowiązań i zastygnięcia w tym, co jest. Z kolei bardziej niesymetryczny podział na rzecz specjalisty może mieć sens przy dużej skali działania kliniki oraz przy procedurach zabiegowych, które pozwalają uzyskać znacznie wyższe marże niż w przypadku zwykłych konsultacji. Chyba że za kierowanie na te procedury specjalista otrzymuje odrębne wynagrodzenie. Z kolei bardziej niesymetryczny podział na rzecz kliniki może wynikać na przykład z konieczności zbudowania bazy pacjentów danego specjalisty, czy wprowadzania wybranych procedur, co wiąże się z istotnymi kosztami długofalową perspektywą działań. Pamiętajmy też, że finalny wynik to efekt negocjacji. Ale pamiętajmy też, że chodzi w nich o powtarzalne kwoty dla specjalisty i kliniki, a nie wyłącznie podział procentowy.
No dobrze, omówiliśmy trzy etapy ustalania wynagrodzeń specjalistów. To co z tym teraz zrobić dalej? Jeżeli jesteś lekarzem lub innym specjalistą medycznym, zanim ustalisz oczekiwane wartości procentowe, zastanów się nad tym, czego oczekujesz od kliniki i jakie mogą wiązać się z tym koszty, a także co za, poza przyjmowaniem pacjentów możesz wnieść do tej kliniki. Jeżeli z kolei jesteś menedżerem lub właścicielem kliniki, zacznij od solidnej kalkulacji procedur medycznych, abyś mogła czy mógł przedstawić taką kalkulację zatrudnianemu specjaliście. Zastanów się też, jaki masz pomysł na rozwój tego specjalisty w ramach kliniki, jakie procedury medyczne możecie razem uruchomić i jak może ewoluować wynagrodzenie tego specjalisty w czasie. Gdy siądziecie do rozmów, nie ograniczajcie się wyłącznie do kwestii finansowych. Porozmawiajcie najpierw o tym, jak ta współpraca może wyglądać i w jakim kierunku zmierzać. Poznajcie swoje wzajemne oczekiwania i postarajcie się wzajemnie zrozumieć swoją perspektywę. Gdy te podstawy zostaną ustalone, będzie dużo łatwiej rozmawiać o kwestiach finansowych i podziale procentowym. I zapewne wówczas nie będzie on podstawowym parametrem podjęcia decyzji każdej ze stron. To tyle na dzisiaj. W kolejnych odcinkach wrócimy jeszcze do ustalania cen, kalkulacji procedur i kontraktowania specjalistów. Każdy z tych tematów to obszerny materiał, którym warto zająć się indywidualnie. Jeżeli ta tematyka jest dla Ciebie interesująca, polub, skomentuj, zasubskrybuj nasze kanały. Jesteśmy na etapie weryfikacji, czy to, co robimy, jest dla Ciebie wartościowe i ciekawe, więc Twoje reakcje będą dla nas zachętą. Tymczasem bądź z nami i zapraszam na nowy materiał w przyszłym tygodniu. Dziękuję. Do zobaczenia.